Nieźle. Cygaro leżało kilka miesięcy poza humidorem i nic mu się kompletnie nie stało. Cześć, ja mam na imię Arkadiusz, a dzisiejsza wideorecenzja jest swoistym dziełem przypadku, gdyż pierwotnie miałem zasiąść przed kamerą z cygarem Rocky Patel Cigar Smoking World Championship w formacie Mareva. Natomiast robiąc w sobotę wiosenne porządki, znalazłem w szafce cygaro, które umieściłem w niej najprawdopodobniej w czerwcu bądź lipcu dwa tysiące dwudziestego roku. Jednak prawdę mówiąc, nie boję się kompletnie o jego kondycję, gdyż jest to cygaro macanudo Inspirado Orange w formacie Mareva, znajdujące się w tak zwanym humipacku, który ma gwarantować doskonałą wilgotność i utrzymanie wszystkich właściwości cygara przez nawet kilkanaście miesięcy. Zanim opowiem Wam nieco więcej o serii macanudo Inspirado Orange, wyciągnę już nieco wcześniej to cygaro z Humipaka, gdyż z tego, co czytałem na naszych grupach cygarowych, a także widziałem w recenzji mojego kolegi po fachu z kanału Cygarownia, cygaro to może mieć wręcz zbyt dużą wilgotność zaraz po wyjęciu z Humipaka, co niestety owocuje dosyć słabym spalaniem, problemami z rozpaleniem, a także dosyć nieprzyjemnymi, ostrymi nutami na samym początku, dlatego też w tym momencie uwolnię je z tej oto folii i dam mu nieco odetchnąć w popielnicy i oddać nieco wilgotności. Cygara serii macanudo Inspirado Orange pojawiły się na rynku europejskim w roku dwa tysiące czternastym, a już dwa lata później cygaro macanudo Inspirado Orange właśnie w formacie Mareva stało się oficjalnym cygarem Mistrzostw Świata w wolnym paleniu cygar. I pomyślcie sobie, że tę niewielką petit koronę, która ma sto trzydzieści milimetrów długości oraz czterdziestkę dwójkę w ringu, nasz reprezentant Polski, Tomasz, w roku dwa tysiące dziewiętnastym, jeżeli dobrze pamiętam, spalił w trzy godziny i dwanaście minut, zajmując tutaj drugie miejsce na podium. Natomiast Agata, nasza reprezentantka, wypaliła to cygaro w trzy godziny i pięć minut. Nie mam zielonego pojęcia, jak im się to udało, biorąc pod uwagę no, ten naprawdę niewielki format, ale widać we wprawnych rękach jest to jak najbardziej do zrobienia. Jeżeli idzie o szczegóły tutaj techniczne, same liście, Na zewnątrz pokrywa to liść honduraski, jest to Oleajo San Augustin. Binder to znowu liść Jamastran, również uprawiany w Hondurasie. Liście Jamastran znajdują się również we wkładce, natomiast w towarzystwie dominikańskich liści Piloto Cubano i nikaraguańskich Ometepe. Wszystkie cygara linii Macanudo Inspirado Orange są ręcznie zwijane w Hondurasie, najprawdopodobniej w tej samej fabryce, w której powstają cygara marki Don Tomas. I muszę przyznać, że tamtejsi torcedores zrobili całkiem niezłą robotę. Cygaro prezentuje się naprawdę dobrze. No, może nie jest idealnie okrągłe, nie ma też idealnie nałożonego kapturka, natomiast ogólnie cieszy oko. Podoba mi się tutaj liść okrywowy, odrobinkę pożyłowany, jednolity kolorystycznie. Także podoba mi się tutaj też pierścień, dominuje w nim kolor pomarańczowy, nie brakuje jednak również złota, czarny napis Macanudo, nieco wypukłości i zdobień. Jest naprawdę przyjemnie, nie mogę się tutaj wizualnie do niego kompletnie doczepić. Jeżeli idzie o zapach cygara, ten jest odrobinę słodki, nieco taki ziemisty, trochę też pieprzny. Od stopy jest już bardziej cedrowo, ale też wyczułem od niej ten, ten pieprz. Tak, jest tutaj ewidentnie w zapachu, w tym aromacie pieprz. Czytałem, że cygaro to ogólnie jest dosyć pieprzne, szczególnie na początku, natomiast oczywiście sprawdzę to w trakcie degustacji. Cygaro otworzę dziś obcinarką typu V-Cut, odpalę moim nieśmiertelnym trzypalnikowym jetem, natomiast klasycznie, zanim to się stanie, nie zapomnij kliknąć tego magicznego przycisku subskrybuj, dzwoneczka, który znajduje się obok, zostawić łapki w górę, a także po obejrzeniu recenzji skomentować jej i powiedzieć, co sądzicie o tym cygarze, co sądzicie o tej recenzji, bądź może co byście chcieli obejrzeć w kolejnych moich wideoprodukcjach. Ciąg przed rozpaleniem jest bardzo dobry, odrobinę przyciasnawy, tak jak właśnie lubię. Cygaro też dostarcza mi na sucho takiej dawki pieprzności na języku, a także odrobinę drewna. Obstawiam, że smaki te będą mi towarzyszyły w trakcie również mojej degustacji, natomiast nie ma tutaj co rozmyślać, czas rozpalić to cygaro. Cygaro od początku produkuje całkiem spore kłęby dymu. Dym jest właśnie pikantny, szczególnie wyczuwam tę pikantność na podniebieniu, a także z tyłu języka. Jest tutaj również spora dawka drewna.
Na pewno jest dosyć wytrawnie. O, teraz ten pieprz się zdecydowanie tutaj uwypuklił. Wyczułem go też w nozdrzach, więc myślę, że ten początek będzie dosyć konkretnie pikantny. A co będzie dalej? To sprawdzę. Wrócę do Was w pierwszej tercji. Także na razie. Cygaro w pierwszej tercji produkuje dosyć duże ilości takiego białego, całkiem ładnie pachnącego dymu. Jeżeli idzie o smaki, dominuje tutaj głównie taka drzewna nuta, jest też odrobina takiego słodkiego migdału, ale jest on jakby gdzieś tam na drugim planie. Kiedy chcę sobie mocniej pufnąć, bardzo intensywnie wychodzi ta pieprzność, szczególnie jest wyczuwalna, gdy wypuszczam dym przez nos, więc na pewno cygaro to lubi, kiedy pali się je dosyć na chłodno. Jeżeli chodzi o spalanie, całość już nieco mi się tutaj wyrównała, natomiast w pewnym momencie dosłownie żar zaczął mi się w różnych miejscach wrzynać, musiałem interweniować zapalniczką i póki co interwencja ta przyniosła bardzo dobre efekty. Popiół jest biały, całkiem zbity, choć pojawiło się tutaj pęknięcie, więc za jakiś czas zapewne będę musiał tę konstrukcję złamać dla swojego bezpieczeństwa. Ja palę dalej i wracam do Was w drugiej tercji. Po około dwudziestu pięciu minutach palenia jestem w połowie drugiej tercji, zarazem w połowie cygara. Cygaro jest dosyć kapryśne, jeżeli chodzi o spalanie. Żar zaczyna się wrzynać, by za chwilę się wyrównać, co na przykład teraz ma miejsce i wcale nawet nie muszę interweniować zapalniczką. Popiół biały, miły dla oka, naprawdę nieźle się trzyma, natomiast nieco gorzej jest, jeżeli chodzi o same smaki. Dominuje tutaj głównie taka tytoniowa nuta, odrobina drewna. Przy mocniejszych pociągnięciach znów mocno uwypukla się ta pieprzność cygara, kiedy znów palę nieco wolniej, ta pieprzność zanika, choć oczywiście nadal jest obecna, gdyż wyczuwam ją dosyć intensywnie z tyłu języka. Natomiast no, generalnie jakoś szczególnie za dużo się tutaj nie dzieje. Być może trzecia tercja zaskoczy mnie to jakąś petardą smakową. Niestety obawiam się, że jest to tylko i wyłącznie takie moje życzenie i małe marzenie, jeżeli idzie o to cygaro. Dojście do trzeciej tercji zajęło mi kolejne dwadzieścia pięć minut i prawdę mówiąc w tym cygarze kompletnie nic się nie dzieje. Nadal tutaj jest obecna ta tytoniowa nuta, nadal jest tutaj odrobina drewna. Przy mocniejszych pociągnięciach pojawia się właśnie ten drażniący, taki dosyć nieprzyjemny pieprz. Również tutaj wyszła jakaś taka nuta nieco amoniakowa, która zaczyna mnie dosyć mocno drażnić i po prostu w tym momencie no, będę musiał odłożyć to cygaro do popielnicy, gdzie już sobie zgaśnie. Tymczasem no, nadszedł czas na wielkie podsumowanie tego palenia.
Macanudo Inspirado Orange w formacie Mareva okazało się być przeciętnym cygarem, które kompletnie niczym mnie nie zaskoczyło. Jeżeli chodzi o spalanie, raz to cygaro uwielbiałem, kiedy ten żar po prostu szedł równo jak od linijki, innym razem go nienawidziłem, kiedy całość zaczynała się wrzynać. Całe szczęście, nie licząc jednej czy drugiej interwencji zapalniczką, jakby spalanie samo się wyrównywało, więc w sumie nie mogę się do niego szczególnie doczepić. Popiół biały, całkiem zbity, przyjemny dla oka, aczkolwiek w trzeciej tercji odpadł mi już po centymetrze i musiałem tutaj no, poodkurzać odkurzaczem, który właśnie leży w rogu pokoju. Smaki nie zaskoczyły mnie kompletnie niczym, było pieprznie, było drzewnie, głównie dominował tak naprawdę tytoń. Na pewno to cygaro lubi, kiedy pali się na chłodno, wtedy ten pieprz ma taki dosyć niski poziom, nie drażni szczególnie języka czy właśnie nosa, natomiast w momencie, kiedy cygaro rozgrzejemy, ten pieprz wchodzi tutaj maksymalnie z buta i naprawdę cygaro jest wtedy dosyć ciężkie do palenia. Również przy trzymaniu cygara na takim właśnie poziomie praktycznie zgaśnięcia, czyli, czyli mamy tutaj tą resztkę żaru, która ledwo muska okrywę. Wtedy też pojawiają się takie nuty przywodzące na myśl słodkie migdały, co jest bardzo przyjemne. Niestety wystarczy jeden, drugi puf mocniejszy, całość znika i znowu się robi dosyć ostro. Jeżeli miałbym w tym momencie ocenić cygaro, no nie pozostaje mi nic innego jak ocenić je na szkolną trójeczkę. Myślę, że początkujący cigaraficionados mogą się całkiem polubić to cygaro, natomiast ci bardziej doświadczeni, którzy już niejedno cygaro w życiu wypalili, no raczej będą rozczarowani, chyba że wybiorą to cygaro do takiej niezobowiązującej popołudniowej kawy, niezobowiązującej lektury, po to, by po prostu zapalić cygaro, poczytać i chwilę odpocząć. To cygaro jest dostępne w polskiej dystrybucji mniej więcej za około dwadzieścia złotych za sztukę. Czy warto je mieć w humidorze? To akurat do oceny pozostawiam Wam. W tym momencie kończę tę wideo recenzję. Dziękuję, że byliście ze mną. Oczywiście zapraszam Was do kolejnych moich wideoprodukcji. No i co? Recenzował dla Was Wasz ulubiony cygarowy bloger Arkadiusz. Na razie.